Leicester City po półmetku sezonu zajmuje trzecie miejsce w lidze z dużą stratą do pierwszej lokaty. Trener zapowiada poprawę i uspokaja kibiców, jednak czy przy wzrastającym niezadowoleniu zawodników i chęci odejścia z klubu między innymi Houssema Aouara, drużyna zdoła zmotywować się na tyle, by awansować bezpośrednio do Premier League? I oto drugi film z kariery Leicester City. W tym odcinku dokończymy sobie drugi sezon. Pierwszy mecz, jaki nas czeka, to F A Cup z Brighton, a w lidze znajdujemy się na trzecim miejscu za Norwich i Stoke City. Więc właśnie mecz z ekipą M E F. Oni ostatnie spotkania przegrywali, więc znajdujemy w tym swoją szansę, chociaż niestety jesteśmy bardzo podmęczeni. No i przez to zmęczenie musimy wyjść systemem, który mi się nie podoba. Bez centralnego napastnika, z Aouarem na S N-ie, ze zmienionym Marshallem, który też jest podmęczony, ze słabo nastawioną drużyną i nie wygląda to za dobrze. Oni rozpoczynają. Groźnie może być strzał, ale znów nasza obrona radzi sobie całkiem nieźle. Jedna z niewielu akcji ofensywnych w tej połowie, ale zablokowany strzał. Chociaż jeszcze walczymy, blisko pola karnego strata. Może być ośrodkowanie, podanie do środka, znów do boku. Co tutaj wykombinuje nasza drużyna? Niestety znów bez sensu. Akcja sam na sam! Grabara łapie piłkę. Na razie dosyć nudne spotkanie, trochę Brighton dominuje, ale to nie jest aż taka dominacja, żeby tutaj mówić o jednostronnym meczu. Dużo gry w środku pola, która nie kończy się nic, niczym ciekawym. Niebezpiecznie Grabara, ale interwencja. Ale strata i to jest jeden do zera. Sami popełniliśmy błąd. Nie można robić takich strat w polu karnym własnym. Jedna z głupszych bramek, jakie mogliśmy stracić. Pod naszą bramką! Grabara. Muszą tu być zmiany, tylko nie mamy kogo wpuszczać. Mogę wpuścić Mavidiego, który jest prawie tak samo zmęczony jak Marshall. Mamy Vardy'ego, więc on też sobie wejdzie. Przesuniemy go na typowego napastnika i spróbujemy zaatakować, myślę. No i tak będzie się prezentowała drużyna, ale tymczasem rzut rożny dla Brighton. Grabara, świetnie. Niestety tylko on z naszej drużyny wykazuje jakikolwiek potencjał i poziom, bo jego interwencje są dobre. Długo kleimy piłkę. Szansa! Strzał zablokowany. Jedyny, pierwszy rzut rożny. Nie wykończyliśmy, koniec meczu, przegrywamy jeden do zera. Szkoda. Z zespołu odchodzi Danny Ward. Był on rezerwowym bramkarzem i nie zadowalała go ta rola, więc Başakşehir zachęcił go. Ale trafiłem juniora, wartość milion sześćset, szesnaście lat i potencjał maksymalny dziewięćdziesiąt cztery. Co za zawodnik, muszę go zaraz sobie zobaczyć. I kolejny dobry, O'Neill, pięćset tysięcy wartości, też potencjał bardzo duży. Mamy dobrą kampanię, jeśli chodzi o juniorów. I kolega, na którego patrzyliśmy na początku, McCormick, to szesnaście lat. Lewe, prawe skrzydełko. Potencjał właśnie dziewięćdziesiąt cztery i overall sześćdziesiąt dwa. A Robert O'Neill, i tu jest niestety tylko pięćdziesiąt pięć overall, ale szesnaście lat, ma potencjał na rozwinięcie się. No i wracamy do ligowej rzeczywistości. Mecz West Bromwich Albion. Trudny mecz, który kończy się dla nas zwycięstwem dwa do zera. Ricardo oraz Isaksen. Czyste konto i dwa gole. No, występ świetny, ale do pierwszego miejsca strata duża, bo to jest pięć punktów. Za to do drugiego już tylko punkcik.
Leicester City Q P R. W teorii powinien być to mecz prostszy niż to spotkanie rozgrywane poprzednio, jednak prostszy nie jest. I przegrywamy dwa do jednego, a to i tak oni mieli więcej szans, bo jeszcze tam u nich zmarnowany rzut karny był. Tym razem Blackburn. No i te zmiany poskutkowały, bo Mavididi strzela dwie bramki i proste zwycięstwo. No i gramy z zespołem zdecydowanie walczącym o najwyższe cele. Southampton jest zawsze groźny, chociaż w tej chwili nie znajduje się w top pięć. No jak pójdzie nam Southampton? Przegrywamy znów dwa jeden. Nie pasuje nam ten wynik. Mamy ostatnie dziesięć godzin okienka transferowego. Ja próbowałem zrobić jakiś ruch transferowy, dokładnie sprowadzić Reisa, czyli takiego środkowego obrońcę ze Sportingu. Jednak ten nie zdecydował się przejść do mojego klubu, a jako że to są ostatnie godziny, to jeśli nie pojawi się jakaś ciekawa oferta za mojego zawodnika, to po prostu pominę i już więcej transferów nie zrobię. I zagramy sobie highlightsy. Znów daleka piłka, ale poszła, szansa i to jest strzał, ale bramkarz wyjmuje. Kolejny atak, tym razem mogłoby nam pójść dobrze. Daka. Justin. Znów Daka. Dobre podanie. Teraz za długo Dewsbury Hall. I strata. Jedna z ostatnich szans w meczu być może. Dośrodkowanie tutaj będzie najpewniej, chyba że odegranie do tyłu. No nie, dośrodkowanie. Iversen. No ale nie, bez sensu. Strzał, który nie ma potencjału i przegrywamy. No i trafiło na ciężki mecz Leeds United, Leicester City. A więc wychodzimy w pełni skoncentrowani i skupieni na zwycięstwie. Groźnie pod polem karnym. Szansa jeden do zera. Aouar. Świetna akcja i udało nam się strzelić. Teraz groźnie na skrzydle Leeds United, dośrodkowanie wybijamy. Fajna akcja, podanie do środka znów dwa do zera Isaksen. Co my robimy? dwudziesta minuta i już takie, takie duże prowadzenie. Chociaż mogę odpowiedzieć szybko, podanie. I niestety dwa do jednego, błąd Grabary moim zdaniem. Niepotrzebnie wyszedł z bramki. Może być trzy jeden, uwaga, broni Meslier. Uwaga, groźna akcja, strzał i mamy, nie mamy, nie wpadło? Spalony, ale szkoda. Znów dośrodkowanie, to wybicie takie niepewne, ale na szczęście się udaje, siedemdziesiąta piąta minuta to czas na zmiany. W dużym stopniu zmieniliśmy obronę, ale również strzelca bramki Aouara. Strzał był, Meslier obronił, my to wygrywamy dwa do jednego, piękny wynik. Niestety sytuacja w lidze nie wygląda zbyt dobrze. Do pierwszego miejsca dużo tracimy, więc raczej nie dogonimy. Na piąte też raczej nie spadniemy, ale tutaj walka o to drugie będzie naprawdę potężna. Tymczasem mecz z Birmingham City i wygrywamy trzy do jednego, więc w sumie to się opłacało. A ja inwestuję w przyszłość i dlatego sprowadzam Archiego Graya, czyli siedemnastoletniego zawodnika za trzy i pół miliona. Może nie ma on jakiegoś powalającego overalla, jednak wierzę w to, że w przyszłości stanie się on ważną częścią tego zespołu. I to wcale nie tak, że sprowadziłem go tylko po to, żeby zrealizować cele zarządu. Highlights z Cardiff City. Rzut karny, no może chociaż z tego trafimy, bo na razie akcje nam nie wychodzą. Daka, niestety nie ma Vardy'ego, ale on też potrafi strzelać.
I to jest gol, ale fart. jeden do jednego, mamy wyrównanie. I tak się kończy ten mecz. Szkoda, bo znów tracimy punkty. Sheffield Wednesday. Mecz, którego jeśli chcemy walczyć o czołowe cele, przegrać nie można. No właśnie, dwa do zera. Jakoś dziwnie zbliżyliśmy się do Norwich, które chyba ostatnio notuje dosyć słabą passę, bo to już tylko sześć punktów. Watford, tym razem na wyjeździe, więc na pewno ciężej, ale to też jest zwycięstwo. Mavididi w końcówce i na samym początku meczu również on. I wyrównaliśmy się punktami z Leeds. To już końcówka sezonu, a ja czuję, że tu będzie zacięta walka do końca o czołowe lokaty. Nadal jesteśmy w pełni sił i będziemy walczyć o bezpośredni awans. Coventry City cztery do zera, ale dobry mecz w naszym wykonaniu i Mavididi z hat-trickiem. Ten zawodnik naprawdę dobrze się wpisał w nasz system gry, ale niestety Leeds też wygrywa. Kolejny highlights, tym razem z Middlesbrough. I oni na samym początku mają rzut karny. No to fajnie się to zaczyna. Mam dużo szans, żeby to obronić. Niestety, jeden do zera. Dewsbury! To byłby gol! Co tu się wydarzyło? Nie, dlaczego gra mnie oskamowała? To byłaby bramka, Dewsbury Hall by to strzelił. Zepsute to jest. Jak można mi zabrać tak bramkę? Jest gol! Mamy jeden jeden, wyrównanie. Vardy, chociaż tutaj się udało. Mamy jeszcze raz szansę w końcówce. Middlesbrough ma czerwoną kartkę. Vardy dostaje piłkę, Vardy, Vardy! I to jest gol! dwa do jednego w końcówce. Ważna bramka, która może nas przybliżyć do awansu do Premier League. Spotkanie z Plymouth, tym razem szybka symulacja i dwa do zera Justin w Dewsbury Hall. A my wychodzimy na pierwsze miejsce w lidze, no tego się nie spodziewałem, ale punkcik przewagi nad Norwich. Sunderland, ten mecz nie musi być aż tak prosty, szczególnie że wychodzimy trochę du- drugą drużyną. No i właśnie, jeden do jednego, trochę szkoda. Gramy u siebie z Rotherham, więc szybka symulacja i cztery dwa. Huddersfield, też nie powinien to być szczególnie trudny mecz. Warto wygrać wysoko, no i ta wygrana wysoka nie jest. dwa do jednego, ważne, że jest, ale jeszcze ten Dewsbury Hall z czerwoną kartką, no nie pasuje mi to do końca. I znów Stoke. Niebezpiecznie, Stoke, strzał daleka. Grabara broni, bardzo ładnie, ale nie wykorzystujemy, słaby strzał, niecelny strzał i mamy rzut karny, siedemdziesiąta siódma minuta. Zdecydowanie na zwycięstwo w tym meczu. Jamie Vardy! I to jest gol, to jest gol, to jest jeden do zera. Kolejna szansa, Stoke. osiemdziesiąta minuta, będzie dośrodkowanie. Co się dzieje? Gdzie jest obrona? Grabara, ale interwencja i my to wygrywamy. Koniec spotkania. Na razie prowadzenie w lidze, chociaż zagraliśmy o kolejkę więcej niż Norwich i Leeds, ale ta przewaga jest dosyć spora. No i tutaj mamy prawdziwe wyzwanie. Norwich City, dwa spotkania pod rząd, naprawdę ciężkie. Mam wrażenie, że jest to mecz o zwycięstwo w lidze. Drodzy Państwo, witamy na spotkaniu Leicester City, Norwich City. Mecz o zwycięstwo w Championship. To Norwich City musi tutaj wygrać, gdyż oni muszą odrabiać straty do Leicester, który prowadzi w tej chwili w lidze. Nawet remis daje całkiem fajną przewagę i to jest gol Mavididi. jeden do zera, piętnasta minuta. To jeszcze w gorszej sytuacji stawia zawodników w zielonych koszulkach.
dwa do zera, dwudziesta szósta minuta, Houssem Aouar. Co się dzieje w tej chwili? Leicester gra u siebie, ale prezentuje formę niesamowitą. I po dosyć złym początku zespół trenera Matrixa stał się prawdziwą potęgą Championship. I teraz dwa do jednego, bramka Barnesa. Niebezpiecznie Norwich przed polem karnym, wybijmy to. Udaje się. Ratujemy to z rzutu rożnego i ostatnia akcja. Lepiej atakować niż się bronić. Ale my i tak do tej obrony musimy doprowadzić. Ostatnie dwie minuty strzał Grabara broni, ale interwencja. Rzut rożny, bramkarz w polu karnym. I jest dośrodkowanie, jeszcze wybicie. Czy zaatakują? Nie, to jest koniec meczu. To jest zwycięstwo Leicester nad Norwich. Ten mecz zdecydował o tym, że wygrywają Championship i tym samym awansują do Premier League z pierwszego miejsca. Swansea, mecz o nic, jeden zero Leicester. Ostatni mecz sezonu Bristol City, jeden do jednego. I tak sezon się kończy. Leicester ostatecznie wygrywa Championship nad Norwich przewagą pięciu punktów. Na trzecim miejscu Leeds i to właśnie Leeds zmierzy się z Millwall, Stoke City oraz Watfordem w barażach o Premier League. Zespół końcowy wygląda tak i ostatecznie jestem bardzo zadowolony z tego, jak ta drużyna sobie poradziła. Najwięcej meczów, bo prawie wszystkie rozegrał Dewsbury Hall. Oprócz tego świetnie Mavididi, Ndidi czy Justin. Średnia ocena i tutaj Mavididi, no ale ten jego sezon, dwadzieścia jeden bramek, piętnaście asyst, świetnie. Potem jeszcze dobrze się spisał Cascadey, który rozegrał dwanaście meczów, ale poradził sobie naprawdę dobrze, więc warto się tym zawodnikiem zainteresować. Jamie Vardy, jego ostatni sezon w barwach Leicester, a ocena świetna i pokazał się z dobrej strony. Nowy transfer Isaksen też naprawdę dobrze, Grabara tak samo, Aouar, pomimo tych początkowych spięć, dobry sezon tego zawodnika. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu, do następnych i cześć!